Witam, witam kochani serdecznie. Jesteśmy na wystawkach wielogabarytowych. Także zobaczymy, co dzisiaj znajdziemy. Serduszka. Trzymajcie kciuki, żeby były obfite zbiory. Do zobaczyska, jak będzie coś konkretnego. No i cóż, moi drodzy, idziemy na rekonesans. Zobaczymy, co tutaj jest. Wiadereczka, tu nic nie ma. Ale mi do mnie tu przemówiła ta skrzyneczka. Ach, kurczę, pusta. Pusta, kochani. Jeszcze opony, opony. Jeszcze tu są worki. Ale co my tu mamy? A, plastik is fantastic. Dobra, to uciekamy dalej. Widzimy się, kochani, przy kolejnych wystawkach. No kochani, podjeżdżamy tutaj, coś widzę, że jakiś kartonik. Coś tutaj jeszcze jest, no zerkniemy, co to tutaj, czy coś z tego będzie, czy nic z tego nie będzie. Jakaś beczka. Pierwszy raz nagrywam w ogóle filmik taki z takiego wypadu złomowego i nie wiem, jestem ciekawa, jak mi to wyjdzie, słuchajcie. Mam nadzieję, że nie najgorzej, słuchajcie. No to wiecie, jak to mówią, pierwsze koty za płoty. Beczka jest, miotełeczka jest. I co tutaj mamy? A, kufelki. Kufelki po piwach, także Lipton Ice Tea. Dobra, lecimy dalej. Włączamy się, jak coś konkretnego będzie. Trzymajcie kciuki, kurczę, żeby coś było. Kochani, długo, długo nic, aż w końcu się coś trafiło. Mamy kuchenkę. Kuchenkę. I kuchenkę będziemy, proszę Państwa, podejmowali. Kuchenkę zabieram. Także taki fancik się trafił. Zabieram, podejmuję i lecimy dalej. Już myślałam, że nic nie nagram Wam sensownego. Dobra, za chwilę się widzimy na kolejnych wystawkach. Pauzunia. I kochani, kolejne fanty. Zobaczymy, czy będzie coś ze złomu. Zobaczymy, przekonamy się. Od kosiarki kabelek zabieramy. To na pewno. Tu nic nie ma. Tu też nie. Tak, powiecie mi zaraz, że są suszarki. Macie rację. Ale suszarek nie biorę z prostego powodu, że już mam miejsce ograniczone na aucie. Ciekawe, co to jest. Może coś tu będzie. Dosyć ciężkie biorę. Biorę.
Może będzie jakiś transformator. Jakaś miedź. Bo jak to mówią, kochani, bez miedzi się na tyłku siedzi. Mamy tutaj. Czy ja to wydostanę stąd? O, takie radio samochodowe. Radio, radio. Hello, hello. Dobra, jeszcze tu przejrzę. Jeszcze tu przeglądniemy. O proszę. Jaki ładny zasilacz. Będzie transformatorek. Kurde, dobra, zaraz wyjmę. Będzie plecaczek. Tu coś może być. Czekajcie, pauza, jak odsłonię, to wam pokażę. No dobrze, kochani, wszystko przeglądnęłam i tylko to mamy. Mamy taki zasilacz Philipsa będzie. Kabelek tutaj od kosiarki. Radyjko. I to, nie wiem, to jakaś lampka była czy coś. Dosyć ciężkie, może tutaj coś być. Także zabieramy i lecimy dalej. Jak będzie coś konkretnego, załączam się.